Siemanko, siemanko, z tej strony Dawid, wasz ulubiony klima detailer. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zmieniamy kolor białej klimy w czarną. A tak poważnie, słuchajcie, mam taki temat, że musimy w garażu, który jest czarny, wrzucić klimę, która też będzie czarna. Cała instalacja musi być czarna, wspornik też musi być czarny. No to wiadomo, no można by ją było zanieść gdzieś tam do malowania, ale to po pierwsze jest czas, po drugie to są pieniądze. Jak część z Was być może wie, moje początki w biznesie to były początki związane z agencją reklamową, dlatego tymi ręcami potrafię oklejać samochody, tablice i tak dalej, a dzisiaj właśnie okleję klimatyzator. Część rzeczy pomaluję sprayem, no bo wiadomo, grilla czy jakichś innych plastikowych elementów może być ciężko okleić, ale zobaczymy. To wszystko dla Was na szybciocha udokumentuję, także możecie brać ze mnie przykład. Do dzieła! No i jak, mordeczki, podobało się? Mam nadzieję, że się podobało się Wam. Podobało się, to lajki dajemy, jak się podobało. A tak na poważnie, słuchajcie, trochę mnie temat przerósł. Po pierwsze, wziąłem złą folię, tak zwany monomer, nie polimer, która się nie rozciąga, więc grzanie tutaj nic by mi nie dało. Na szczęście miałem spray i powiem Wam szczerze, że mogłem tego w ogóle nie oklejać. Od frontu od razu mogłem wziąć się za spray. Efekt jest ze sprayu zajebisty. Polecam spray matowy. No po prostu wygląda to bajecznie. Zresztą zobaczcie sami wybrane elementy. Oczywiście można to było zrobić lepiej, natomiast to będzie, słuchajcie, w garażu. W tym garażu będzie ciemno, więc no, będzie git.
No, także już niedługo u mnie szkolenia z malowania, z oklejania klimatyzatorów. A tak powaga, jakbyście potrzebowali na przykład czarne koryta, to możecie znaleźć je u nas na sklepie w w w kropka shopklima kropka p l. Kto tego jeszcze nie robi, zaobserwować ten kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdro!